Pan Bóg widzi nasze wnętrze, naszą całość, naszą mentalność, tacy, jacy my naprawdę jesteśmy. I to jest też ważne, bo Pan Bóg widzi te twoje trudy. Ojciec Pio je widzi. Pan Bóg to widzi doskonale, on przeszywa nas, jak takiego rentgena ma, takiego doskonałego, bo widzi nasze serce, jakie jest naprawdę. To jest też dla mnie piękne, bo tak naprawdę można stanąć przed Panem Bogiem, nie trzeba dużo gadać. A czasem można i pogadać, nie ma problemu. Jak trzeba, to się wygadaj, ludzie. Słuchajcie, wchodzimy w dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, tutaj z Ojcem Pio, ojciec Pio tutaj nam już pomaga. I pamiętajcie, takie kalendarze otrzymuje teraz podopieczni Ojca Pio. Piękne kalendarze, pani Agnieszka pięknie to zrobiła. Dziękujemy pani Agnieszce, pomódlmy się też za nią. I też pomódlmy się za taką Agatkę. Pamiętam, Agatkę w Białymstoku spotkałem. Młoda dziewczyna chce prowadzić, chce dawać świadectwo o Panu Jezusie, o łasce wiary katolickiej. Pięknie chce to dawać w szkołach. Słuchajcie, pomódlmy się za tą młodą dziewczynę, która chce takie piękne rzeczy robić na chwałę Bożą. Niech Bóg jej błogosławi i Matka Boża prowadzi, Ojciec Pio. Tak to trzeba sobie zrobić. No i patrzcie, mówię tak, że my się wzdrygamy przed cierpieniem. Uciekamy, panikujemy. Ja to mam. Więc to nie jest tak, że o, tylko ty masz. Przynajmniej ja i ty mamy, a myślę, że wiele osób to ma. Jeżeli chcecie, piszcie w komentarzach, pomódlcie się za nas i tak dalej, za tych, co tam wzdrygają się przez cierpienie. To jest normalne. Jesteśmy słabi i my tak no, nie podchodzimy często rozumnie do tego cierpienia. Nie patrzymy, skąd się bierze, dlaczego tak jest. E, nie akceptujemy tego, więc człowiek ucieka od razu. Trzeba tak to ze spokojem przyjąć, te wszystkie różne emocje, różne cierpienia, które w nas się rodzą i je zaakceptować. Zaakceptować czemu? Bo właśnie Ojciec Pio mówi coś takiego. To prawda, że nieraz duch jest ochoczy, by pełnić wolę Bożą, natomiast ciało słabe. No i słuchajcie, czy my tak nie mamy? Jutro wstanę, jutro to zrobię, jutro chcę tego, a te ciało jest słabe. Buntuje się, że tak powiem. Tak to jest, że ty chcesz coś zrobić, a to ciało nie chce. Nie miałeś tak? Ja mam tak. Nawet dzisiaj. A teraz jak nagrywałem, jak musiałem się <laughs> zebrać, żeby nagrać te filmiki, no to dla mnie takie, no, buntuje się ciało. I przyłapałem się na tym, że w sumie nie robię tego, co jest Pio tutaj mówi. Widzisz, no, no właśnie to jest prawda. Nie mamy ducha ochoczego, chcemy pełnić wolę Bożą, no jest ciężko. I tylko mówimy, chciałbym. Trzeba chcieć i to robić. Nie będziemy rozliczani z naszych pragnień, naszych pięknych takich motylków w brzuszku, to z tego, co do faktu zrobiliśmy. To jest ważne. Ale nie martw się, jako że Pan Bóg pragnie naszego ducha, a nie ciała. I to jest, widzisz, ciekawe, że nawet jeżeli nie czujemy tego, nie wiem, na modlitwie, w tym cierpieniu, w, w tych trudnościach życia, nie czujesz nic.
Możesz przez to przechodzić. W końcu to jest bardzo ważne, dochodzi, można dojść do takiego pięknego momentu, który mówi święty Jan od Krzyża, ojciec Pio też o tym mówi, czyli momentu, w którym po prostu już widzisz, że te pocieszenia ziemskie, to wszystko to jest w porównaniu z Panem Bogiem nic. Prawdziwą radość otrzymujemy w Bogu. To jest bardzo ciekawe, ale nie martw się, jako że Pan Bóg pragnie naszego ducha, nie ciała. Pan Bóg to widzi nas. Pan Bóg widzi nasze wnętrze, naszą całość, naszą mentalność, tacy, jacy my naprawdę jesteśmy. I to jest też ważne, bo Pan Bóg widzi te twoje trudy. Ojciec Pio je widzi. Pan Bóg to widzi doskonale, on przeszywa nas, jak takiego rentgena ma, takiego doskonałego, bo widzi nasze serce, jakie jest naprawdę. To jest też dla mnie piękne, bo tak naprawdę można stanąć przed Panem Bogiem, nie trzeba dużo gadać. A czasem można i pogadać, nie ma problemu. Jak trzeba, to się wygadaj, ludzie. Ale wiecie, to jest piękne, bo co? Bo Pan Bóg widzi, jacy jesteśmy. Widzi nas. Nie trzeba tutaj udawać, nie trzeba dawać pięknych przemów przed Panem Bogiem. Nie wiadomo. Ojeju, daj mi to. Trzeba powiedzieć jasno, wyrazić się. Trzeba powiedzieć te rzeczy, a ty naprawdę nawet może czasem się rozbeszyć przed Bogiem wystarczy. I tak też może być. I rzeczywiście, gdy Jezus, będąc człowiekiem z własnej woli, konał w ogrodzie oliwnym, czuł, że jego ciało wzdryga się przed cierpieniem. I prosił Ojca Niebieskiego, aby, a jeśli to możliwe, oddalił od niego ten kielich. Jeśli ten strach został przezwyciężony, stał się tak dzięki modlitwie. I to jest, widzisz, ciekawe. Modlitwa. Dzięki modlitwie możemy przezwyciężyć ten strach przed cierpieniem, przed krzyżem, przed naszymi odpowiedzialnościami, przed naszym życiem. Często mamy co niestety takie fałszywe wyobrażenie o życiu, fałszywe jakieś ekspektacje, nie wiem, zrobię doktorat, to wtedy będę wspaniały, wtedy mnie będą szanować, będę miał Ferrari, będę miał samochód, będzie to, będę miał B M W, będę miał nowego iPhone'a, laptopa, smartfona, czytnik e-booków, będę miał nie wiadomo co, rower, to mi da radość, to będę wtedy. Nie da. Pan Bóg musi nas to oczyścić, bo Pan Bóg chce twego zbawienia. Nie chce twego tutaj jakiegoś tam byle czego, tylko chce ci dać o, all inclusive po prostu. Znaczy nie tylko all inclusive, coś wspaniałego. Piękny skarb, skarb w niebie. To jest tam skarb. I dla tego skarbu warto wszystko sprzedać, po-, pozbyć się tego wszystkiego. To jest właśnie ciekawe, że tak jest. Dlatego właśnie my często nie otrzymujemy, nie, nie otrzymujemy różnych pocieszeń, nie, nie dostajemy tego właśnie, bo Pan Bóg chce nas wyjść jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej, do jeszcze dojrzalszej postawy nas prowadzi po prostu. I to jest ciekawe, widzisz, Bóg cierpiał. Bóg cierpiał w ogrodzie, więc to nie jest nic, wzdrygał się przed cierpieniem, Ojciec Pio mówi, więc jeżeli my cierpimy, jeżeli wzdrygamy się, Pani, no, odczuwamy trudności różne. Krzyż, krzyż ten nas przygniata. Nie bój się, ojciec Pio za ciebie cierpiał, Bóg za ciebie cierpiał. I to jest też, ostatnio rozmawiałem z przyjacielem takim, no, z Włoch, bardzo ciekawą rzecz powiedział. Słuchaj, jeżeli Pan Jezus dał ci łaskę wiary, Dał ci łaskę i wlał w ciebie te cnoty swoje na chrzcie. To On, tak jakby masz u Niego kredyt. A raczej On ma u ciebie kredyt, bo jeżeli On dał ci łaskę wiary, to ma ciebie doprowadzić do zbawienia. To można tak, <laughs> można tak powiedzieć. Panie Jezu, dałeś mi tą wiarę, dałeś mi to nawrócenie, teraz mnie doprowadź do tego. Bądź wierny. Nie daję sobie rady, jest mi ciężko z tym cierpieniem, ciężko mi jest to znosić. Masz mnie doprowadzić. Koniec, kropka. Tak jest. W szczególności z Matką Bożą można tak powiedzieć. Matka Boża nas prowadzi, Maryja nas prowadzi przez te trudy wiary. Ona miała różne, te same trudy, co my, jeszcze gorsze. I powiedz, widzisz, że mi jest ciężko, widzisz, że jest mi ciężko, więc słuchaj, albo daj mi te, albo daj mi łaskę wytrwać w tym cierpieniu, a jeżeli jest dobre dla mego zbawienia, żebym cierpiał, to niech cierpię, a jeżeli jest lepsze dla mego zbawienia, żebym się tak nie męczył, to daj mi tą też łaskę. Ale bądź, daj mi łaskę tej wytrwałości, żeby nie zgał, bo Ty mi dałeś tą łaskę wiary, więc teraz mnie utrzymaj w tej wierze. Koniec, kropka. Mam u Ciebie czek do wypełnienia. Ty mi zobowiązujesz się. Trzeba, trzeba to tak szczerze powiedzieć po prostu. Trzeba tak zrobić. Pozwól więc, by Twoja natura wzdrygała się przed cierpieniem, ponieważ skoro nie jest to grzechem, nie ma w tym nic nienaturalnego. Widzicie, ciekawe, nie ma w tym nic nienaturalnego w cierpieniu. To jest normalne, że nasze to ciało będzie się wzdrygało. Będziemy czuli to, odczuwali te różne trudności. Krzyż. To jest coś normalnego. Pan Jezus to cierpiał, ty będziesz cierpiał, ja będę cierpiał. Nasze wnuki <laughs> będą się, ja celibatariusz jestem, więc dzięki Bogu. Dzięki Bogu mam piękne powołanie, więc, ale twoje wnuki i tak dalej będą to cierpiały i tak dalej. No. Twoja wola z Bożą pomocą będzie coraz mocniejsza, a miłość Pana nigdy nie opuści twego serca, jeśli tylko nie zaprzestaniesz się modlić. To jest ciekawe. Bóg nas nie opuści. Trzeba mieć taką świadomość, piękną świadomość. Jesteś przy mnie, Boże. Bo obok mnie jest Bóg. To jest takie, widzisz, jak my czasem no, cierpimy, przeżywamy jakieś trudy, ogromne problemy, widzę, jest obok mnie przyjaciel. On jest w tobie, w twoim sercu, w duszy. Jest przez łaskę. Umacnia ciebie. Są piękne rzeczy. Trzeba to robić. No i słuchajcie, chcę, żeby ojciec Pio był z tobą w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Pamiętaj, za podopiecznych Ojca Pio codziennie jest msza święta odprawiona. O łaski za tajemnicę Ojca Pio, za twoich bliskich, za twoich tych znajomych, przyjaciół. To jest msza za podopiecznych Ojca Pio. Link jest w opisie, jak zostać podopiecznym Ojca Pio. I dla podopiecznych teraz właśnie wysyłamy takie piękne kalendarze na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Ojcze Pio, pozostań ze mną w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. I jest cytat z Ojcem Pio, i są daty. Piękna sprawa. Widzimy się jak najbliżej, jak najszybciej. Pomódlcie się. No i tam mówcie tak, Ojcze Pio, dałeś za Staśka, żeby robił ten kanał.
To weź go kopnij, ale tak mocno, łaską Bożą, jak ostatnio było, że tego anioła stróża powiedział, żeby to robił. Słuchajcie, proszę was o taką modlitwę, żeby te odcinki były takie regularne. Ciężko mi jest to zrobić, ale da się, z Bożą pomocą. Jak to powiedział święty Paweł, moc słabości się doskonali. Ja tego doświadczam teraz. E, Salve Maria.